Assalamu alaikum wa marhaban bikum. W tym wideo będziemy mówić o trzech literkach, które już spotkaliśmy jako samogłoskami długimi, a to znaczy spotkaliśmy samogłoska długa alif, samogłoska długa waw i samogłoska długa ja. Te trzy samogłoski grają też rolę spółgłosek. I tak mamy spółgłoska alif, tylko że ta spółgłoska alif wymawia się tylko kiedy jest samogłoską hamza, o której będziemy później mówić, i ten alif ma wtedy dźwięk tej samogłoski. Kiedy nie jest hamzą, to ona raczej gra tylko rolę samogłoska długą. Alif. I alif, tak jak literka dal, nie możemy łączyć z lewej strony i tak piszemy ją na początku wyrazu i nie będzie tutaj z lewej strony przedłużać, bo nie możemy ją łączyć. Jeśli to by zrobiliśmy, to pomylilibyśmy się z literką lam z poprzedniego zapisu. Łączy się z prawej strony i tu mamy w środku wyrazu taki wygląd i wtedy ją piszemy tak. Na końcu wyrazu też łączy się z prawej strony i jest podobny na sytuację w środku wyrazu i w formie samodzielnej piszemy tak i jest podobny na wygląd na początku wyrazu i w taki sposób literka alif ma tylko dwa grafiki. <clears throat> Literka waw też to literka, która gra rolę samogłoską długą i tutaj widzimy ją, będziemy jako spółgłoskę. I spółgłoska waw, tak jak samogłoska waw, nie łączy się z lewej strony. Łączy się natomiast z prawej strony w środku wyrazu, z prawej strony na końcu wyrazu i w formie samodzielnej.
Literka ja to będzie miała cztery grafiki, takie jak B, C, C i inne. I tak na początku wyrazu piszemy literkę J i tym razem to spółgłoska J. Na początku wyrazu, w środku wyrazu, na końcu wyrazu tak wygląda i w formie samodzielnej. Teraz dołączymy do tych spółgłosek samogłoski. Do alif nie będziemy dodać, to będziemy to o tym mówić, kiedy będziemy mówić o samogłosce hamza. Zacznijmy od spółgłoski waw i stawiamy na przykład fatha i mamy wa. Stawiamy damma, mamy wu. Stawiamy kasra i mamy wi. Stawiamy podwójny damma i mamy wun. Albo kiedy sukun, to czytamy w. Łączymy do samogłoski waw samogłoska długa alif i wtedy mamy wa. Łączymy do waw spółgłoska waw, dołączymy samogłoska waw i mamy w. I dołączymy do spółgłoski waw samogłoska długa je i mamy wi. Dla samogłoski spółgłoski je stawiamy fatha i mamy ja. Stawiamy damma i mamy ju. Stawiamy kasra i mamy ji. Stawiamy podwójne damma, mamy yun. I postawimy sukun i mamy je. Jeżeli dołączymy do samogłoski spółgłoski je samogłoska długa alif, to mamy ja. Jeżeli łączymy do niej samogłoska długa waw, to mamy ju. Jeżeli dołączymy samogłoskę długa ja, znaczy do spółgłoski ja dołączymy samogłoskę długa ja, to mamy ji. Możemy też spotkać, jak mówiliśmy, dla innych literek ja, samogłoska ja w środku wyrazu. Mamy ji. Możemy mieć spółgłoska ja w środku wyrazu i samogłoska ja w środku wyrazu i też mamy i. Dla alif możemy dołączyć samogłoska długa alif i wtedy będzie się pisało w taki sposób i czytać a. I to dźwięk samogłoski hamza przedłużona i o hamzy będziemy mówić później. I tak mamy literka spółgłoska waw, wa, wu, wi, wun, w, wa, wu, wi. Samogłoska ja, ja, przepraszam, spółgłoska ja z fetchą to ja, z dammą to ju, z kasrą to i, z podwójną damma to jun i z sukunem to je. Ja, spółgłoska ja z samogłoską długą alif, ja, samogłoską długą waw, ju, samogłoską długą ja i mamy ji. Dziękuję. Zapraszam na następny zapis. Shukran. Ma salama.